Cześć, witajcie. Dzisiaj nadszedł dzień, w którym sprawdzę, co stało się z elementami, które przeleżały miesiąc czasu w paliwie E10, E20, E50 i E100, czyli w czystym bioetanolu. Sam jestem ciekawy wyników, chociaż z tymi testami wyprzedził mnie Szymon na swoim kanale, Szymon Rekowski. On już wyciągnął pierwsze wnioski z tych testów. Ja dzisiaj postaram się troszeczkę też inaczej do tego podejść. Zostaje mi nic innego, jak właśnie, drogi widzu, zaprosić Cię na ten materiał. Zaprosić Cię i zachęcić do subskrypcji mojego kanału, do wciśnięcia dzwoneczka, abyś był na bieżąco w treściach, które będą publikowane. Takich testów będzie, myślę, na razie niewiele, z tego względu, że jest to test po miesiącu, tak jak powiedziałem, a kolejny test pojawi się, myślę, że za pół roku, a może potem za rok. Oczywiście słoiczki będą szczelniej zamknięte niż w tej chwili. Chciałem tutaj też zaobserwować inny czynnik, czyli właśnie odparowywanie paliwa, czy też odparowywanie bioetanolu, chociaż bioetanol nam tak nie odparuje, bo on też nawiąże wodę, więc tutaj powinno być go więcej. No dobrze, przechodzimy już do sedna sprawy. Jak wspomniałem, 4 słoiczki, w każdym jest inny roztwór. W pierwszym po lewej E10, kolejno E20, E50 i E100. Dla sprostowania, jeśli ktoś powie na podstawie poprzedniego materiału, pierwszego z tego testu, z tego przygotowania do testu, że roztwory zostały zrobione błędnie, tak, faktycznie pomyliłem się w liczeniu tych stężeń. Zostało to bardzo szybko naprawione, przeliczone jeszcze raz, uzupełnione w takich proporcjach, jak ma być. Przechodzimy do już samych obserwacji. Możemy zauważyć, że poziom w pierwszym słoiczku paliwa obniżył się około 2 cm. Tyle paliwa nam odparowało. W żadnym ze słoiczków nie zauważyłem jakichś osadów, wytrąceń, rozwarstwień paliwa. <clears throat> Raczej jest to jednolity roztwór. Oczywiście, gdzie więcej było paliwa, tam więcej tego paliwa odparowało i poziom roztworu się obniżył. Tutaj jest kreseczka, widzimy, że to jest około 2 cm. Podobnie w E20. Poziom, który sięgał tego przetłoczenia na słoiku w tym miejscu, to też jest około 1,5 cm. Kolejno w tym słoiczku też od górnego punktu, tu już było pół na pół bioetanol, paliwo. Również opadł ten poziom około centymetra. Czysty bioetanol został, że tak powiem, w normie, tak jak go nalałem.
Tak pozostał. Natomiast tak, co mogę zaobserwować? Jeśli zwrócicie uwagę, postaram się to pokazać. O, na tej folii tutaj mamy właśnie takie zapocenie, skroplenie się jakiejś substancji. Podejrzewam, że jest to woda albo alkohol. Także to jest dosyć ciekawe, bo w żadnym innym słoiczku to nie występuje. Tak, tutaj też jest sucho, więc tylko słoik z bioetanolem wykazał jakieś skropliny na tej folii. Poza tym auta na przykład wyposażone w instalację LPG, gdzie na paliwie odpalamy, przełączamy na gaz, no bo taniej trzeba jeździć, a paliwo nam w zbiorniku leży pół roku. I to na przykład jest 1/4 zbiornika, no bo po co więcej. To wtedy również mamy problem z tym, że to paliwo może się rozwarstwić, może ta wilgoć się zgromadzić, no bo praktycznie ona tam leży, ma dostęp, te niektóre korki w tych naszych zbiornikach nie są szczelne. Ale wracając do tematu pilarek, kosiarek, tu też zostawiamy takie paliwo w zbiorniku agregatu, kosiarki, innego urządzenia, jakiejś zagęszczarki. Te korki nie są szczelne. Bardzo często te korki są z odpowietrznikami, które po prostu to jest dziurka w korku. Tutaj wlewając z karnistra to paliwo do zbiornika, ono już ma powietrze w sobie, w zbiorniku też to powietrze się dostaje, ta woda się może wytrącać, w gaźnikach również, więc tutaj jest to niebezpieczeństwo, że ta woda nam się może gdzieś gromadzić. No nic, to tak w teorii tylko, bo tak mi się to jeszcze przypomniało a propos tej wilgoci i tego, że już na stacjach benzynowych będzie pół zbiornika wody od razu z tym paliwem. Tak nie będzie. Tankowanie paliwa na stacji jest bezpieczne. Niebezpieczne jest to, co my z tym paliwem potem robimy i w jaki sposób się obchodzimy z tym paliwem. Jeśli tutaj mamy nieszczelne zbiorniki, nieszczelne pojemniki, niewłaściwe pojemniki na paliwo bez homologacji, jakieś bańki, to tak może potem to wyglądać. Gaźniki i te przewody paliwowe zostały wyciągnięte z tych słoiczków w kolejności, tak jak to było ustawione na stole, czyli to są elementy z E10, E20, E50 i E100. Zacznę od tego, co tutaj na tej folii się osadziło i to, co tutaj jest, jest to, wydaje mi się, alkohol. Bardzo szybko paruje, bardzo intensywny zapach, woń spirytusu.
Można było to by jakoś do jakiegoś naczynka strącić i próbować to podpalić. Jeśli byłby to alkohol, to wiadomo, jeśli byłby to spirytus, to by się zapalił. Jeśli by to była woda, no to mogłaby odparować, ale nie dałoby się tego podpalić. To tak jeszcze mi przyszło do głowy, co można by z tym zrobić. Z dwóch słoiczkach E50 i E100 widać delikatny osad, który może być wynikiem właśnie degradacji niektórych elementów, czy w gaźniku, czy tych przewodów. No i może po kolei zaczniemy sobie od tych przewodów tutaj ze słoiczka z E10. Przewód paliwowy, taki czarny, najtańszy, stosowany w różnych tych chińskich kosach, kosiarkach, pilarkach. Stwardniał, ale da się go ścisnąć. Jeszcze zachowuje swoje właściwości te elastyczne, da się go wygiąć. O, da się go rozruszać. Udało mi się go tak troszeczkę rozgnieść, zrobił się miękki. Weźmy pod uwagę kolejny z E20. Tutaj już jest o, dużo twardszy, jednak czuć różnicę. I tutaj ten wężyk już, chociaż jeszcze jak nad nim popracuję, to też jeszcze, że tak powiem, o, da się go uplastycznić i o, jeszcze nam nie pęka przy wyginaniu. Udało się go troszeczkę jeszcze też porozginać i zmiększyć. Tutaj już dużo twardszy przewód. Ten sam rodzaj przewodu, tylko inne stężenie bioetanolu. Już bardziej plastikowy wężyk zrobił z gumowego. Chociaż to jest domieszka chyba jakiegoś plastiku z gumą, to nie jest czysta guma. Te przewody, one są właśnie bardziej takie plastikowe. A uplastycznić troszeczkę, ale już nie bardzo. Już on zachowuje tą sztywność i już to czuć po tym przewodzie. No i czysty bioetanol tutaj. Co ciekawe, w czystym bioetanolu przewód dużo miększy niż w E50. Czyli w czystym bioetanolu ten przewód nie stwardniał aż tak. Dosyć to ciekawe. Może weźmy oryginalny przewód sztilowski. O, bardzo mięciutki, elastyczny, co widać.
Tutaj znowu wrażenie mam, że jest twardszy, bardziej ta guma jest zbita, bardziej elastyczna niż w poprzednim przypadku. E50. Tak, też tu jest wyczuwalna ta zmieniona twardość tej gumy. Guma jest troszeczkę sztywniejsza, twarda, ale dalej zachowuje jakby swoje właściwości gumowe, też tą swoją sprężystość, więc nawet E50 takiego przewodu nam w ciągu miesiąca nie zniszczy. No i czysty bioetanol. Znowu mam wrażenie, że w porównaniu ten przewód czysty bioetanol E10. Nie wyczuwam znacznych różnic w miękkości tej gumy. Czyli tak jakby bez różnicy, czy to jest E10, czy to jest czysty bioetanol. Ten bioetanol nie uszkodził tej gumy, nie sprawił, że jest twarda, mniej elastyczna, pęka, czy też tam się rozpuszcza, ani też nie jest taka spuchnięta, jak to nieraz bywa w kontakcie z olejami, czy też paliwami. A zobaczmy, co z przewodem jeszcze takim bardzo popularnym, najtańszym przewodem paliwowym. Tutaj w kontakcie z paliwem on już zesztywniał, znaczy w tym E10. W E20 dużo twardszy. Tutaj również E50. Przewód można wyginać jak plastikową rurkę. Nawet się nie chce odkształcić. No jeszcze może pokażę to w ten sposób. A tutaj nawet ten przewód jeszcze wraca jakby do swojego pierwotnego wyglądu. Też widzimy, jaki on jest właśnie, zachowuje tą elastyczność. Tutaj w E50, no też jeszcze powiedzmy. I co nam zostało? To jest ten sam przewód, czysty bioetanol. Generalnie w tych wszystkich roztworach wszystko to wygląda podobnie. Nie ma tu jakichś spektakularnych efektów, że coś tam tu pęknie, rozleci się, rozpuści, rozpadnie w dłoniach. Czyli generalnie wszystkie te przewody jakoś to wytrzymują. Weźmy pod uwagę przewód paliwowy lepszego producenta, takie silikonowe przewody. Ten przewód pod wpływem paliwa E10 zachowuje się całkiem normalnie, nie jest twardy, jest elastyczny. Generalnie to są przewody przystosowane do paliw, do chemii, także tutaj nic się nie stało.
W E20 to samo. Przewód jest dalej gumowy, jest to przewód Oregon, stosowany właśnie z zastosowaniem do paliw. Tu w porządku. No tutaj powiedzmy, że w E50 troszeczkę jest twardszy. Jeśli zaczniemy go naciskać, to czujemy, że jest bardziej zesztywniały. Natomiast dalej jest sprężysty, elastyczny. E50 też nie wyrządziło mu krzywdy. I czysty bioetanol również bez zmian, nawet napis na tej gumie nie jest uszkodzony, wymyty, rozpuszczony. Także bioetanol niespecjalnie, tak powiem, agresywnie działał na te przewody. Jesteście pewnie ciekawi, jak z zamiennikami, bo mam tutaj przewód w formie zamiennika. Jest to przewód paliwowy, zamiennik do pilarek Stihl. I tutaj mamy E10. Normalna guma, nic się nie stało, nic się nie rozpuściło. Podobnie, o tutaj jest dalsza część tego przewodu. Tu też E20, przewód zachowuje swoje właściwości, nic się nie dzieje. Tutaj również E50. Tutaj czuję przy tym E50, że jest to jednak troszeczkę inna już guma, inna sprężystość, elastyczność, ale dalej jest to jak najbardziej dobry przewód, sprawny już nie będzie, bo już pocięty, ale w sensie jakby gumy i takiego elementu, który byłby w tej formie, jak najbardziej możemy go używać. Czysty bioetanol w tym przypadku guma dużo sztywniejsza niż w poprzednich tych próbach. Ale nam nie pęka, da się nam go zgiąć, nie załamuje się, nie widać pęknięć. Także tutaj nie widzę w jakiś sposób jakichś problemów z tymi przewodami paliwowymi pod wpływem tych roztworów, nawet pod wpływem czystego bioetanolu. Szymon na swoim kanale testował uszczelniacze, testował łączniki z chińskich pilarek, testował primery w pompkach gaźnika, takich samych jak ja mam, natomiast on miał same te pompki powrzucane do swoich próbóweczek, słoiczków. Natomiast tutaj zachowuje się ta guma w sposób prawidłowy, nie jest twarda, nie stwardniała, da się to nacisnąć. Kolejny gaźniczek E20.
Troszeczkę bardziej zesztywniała ta guma jest, natomiast da się ją wcisnąć, wraca na swoje miejsce, czy nawet przy paliwie E20 jeszcze nic tutaj się z tym primerkiem nie dzieje. W tym przypadku również jesteśmy w stanie podpompować paliwo w naszym gaźniku, czyli generalnie możemy powiedzieć, że nawet przy E50 nie zrobiło to specjalnego wrażenia na tym primerku. I zostaje nam gaźniczek, który był wrzucony do czystego bioetanolu. Również jesteśmy w stanie wcisnąć ten primer. Odkształca się on nam. Jeśli to mielibyśmy pompować bioetanol, to bylibyśmy w stanie go przepompować. Ja tu sobie zrobię troszeczkę porządku i porozkręcam te gaźniki. Zobaczymy, jak wyglądają membrany w środku. Spodziewałem się bardziej ciekawych wniosków tych testów. Wychodzi na to, że nawet w czystym bioetanolu, tak jak to niektórzy straszyli, będzie nam rozpuszczał gumy, przewody. No to mamy 30 dni przewody w czystym bioetanolu. Nawet najtańszy przewód paliwowy zachowuje w miarę swoje parametry i myślę, że ten miesiąc, nawet gdyby miał miesiąc pracować w tym paliwie, to da radę. Ja sobie te przewody powrzucam z powrotem w te słoiczki, tak jak one były, bo te próbki zostaną wykorzystane za pół roku do kolejnych obserwacji. Zobaczymy, co wtedy się stanie z tymi naszymi przewodami. No ale jestem ciekawy, jak membrany i czy możemy zauważyć w gaźniku jakieś zmiany w pracy tego gaźnika, tych niektórych elementów. Gaźnik ze słoiczka E10. Tutaj powiem szczerze, że nie spodziewam się czegoś wyjątkowego. Przepustnica działa poprawnie, chociaż biorąc pod uwagę, że przy normalnej pracy tym urządzeniem gaźnik jest na zewnątrz, gaźnik nie jest cały zanurzony w paliwie, jedynie paliwo przepływa przez pompkę, przez kilka kanałów w gaźniku, dostaje się dyszą główną do dyfuzora, czyli do tej gardzieli gaźnika i już z powietrzem ta mieszanka trafia nam do silnika. Więc tutaj wyszedłem troszeczkę dalej z tymi testami, chcąc zobaczyć, co się stanie z innymi elementami, chociażby z tymi bardziej stalowymi, które mogłyby ulec korozji. No i tutaj w E10 nie spodziewam się czegoś szczególnego z tym gaźnikiem, z tymi membranami. Myślę, że są normalnie zużyte. No są mokre z paliwa, ale nie będą jakieś, nie wiem, wypalone, nie będzie w nich dziur, nie będą się nam tutaj jakoś specjalnie deformować. Trzeba oczywiście pamiętać o tym, że przy 95 E5 również dochodziło po pewnym czasie do uszkodzeń membran i też trzeba było je wymieniać. Też i korozja pojawiała się w tych gaźnikach. Miałem kilka przypadków, w których właśnie były takie sytuacje. Cóż, membranka elastyczna, nic tu się nie stało. Zaworek iglicowy pracuje poprawnie, nie zaciął się, nie spuchł nam. To jest wszystko ok. Membrana sterująca trochę szeleszcząca. Rozkręciłem już kolejne gaźniczki, czyli E20, E50, E100. E10 wylądował już w słoiczku, będzie się kisił dalej przez najbliższe 6 miesięcy. Natomiast <clears throat> tutaj już kolejne obserwacje, czyli tak, przepustnica. No, prawdopodobnie wypłukało troszeczkę wszelkich tłuszczy, które tu były w tym gaźniku i czuć, jak przepustnica chodzi już troszeczkę ciężej, z pewnym oporem. No ale jeszcze myślę, że pracować by pracowała poprawnie. Kolejna sprawa, membranka E20 zachowuje elastyczność, więc jest w pełni jakby sprawna i może pracować. Zawór iglicowy również pracuje poprawnie, nie ma tu żadnych problemów. Kolejna rzecz, membrana sterująca. Troszeczkę, mi się wydaje, że jest bardziej sztywna od E10, czyli kwalifikowałaby się do wymiany, ale myślę, że jeszcze gaźnik na takiej membranie powinien pracować bez problemów. E20 nie wyrządziło też krzywdy w tym gaźniku. Kolejny gaźnik E50. Co możemy zaobserwować? No, że membranka jest troszeczkę, zachowuje swoją elastyczność, więc też jest jakby powiedzmy sprawna i działająca. Nie sprawdziłem jeszcze przepustnicy. O, to już czuć, że ta przepustnica też chodzi, że tak powiem, na sucho. Tak? Duża ilość bioetanolu jakby wysuszyła to środowisko, w którym znajdował się jakiś tłuszcz, rozpuściła, więc umyła nam ten gaźnik dość dobrze, ale nie natłuściła. I tutaj już jest właśnie też to wyczuwalne, że ta przepustnica chodzi tak szorstko w tym gaźniku.
Membranka sterująca dużo bardziej szeleści niż w poprzednich gaźnikach, ale jeszcze jest na tyle jakby tutaj miękka czy elastyczna, że myślę, że pracowałaby poprawnie, chociaż już też przy takim serwisie gaźnika, jeśli coś takiego widzimy, to należałoby wymienić. No i E100, ostatni gaźniczek z bioetanolem. No i zobaczcie, tutaj widzimy, że na powierzchni tej membranki jednak jest skroplona woda. Jest to woda, która się wytrąciła, która się osadziła z tego bioetanolu. Jak działa przepustnica? Popatrzcie sami. Również chodzi troszeczkę tak na sucho, ale działa i działać będzie, także bioetanol nie zabił tego gaźnika. Membrana sterująca. Patrzmy tutaj, jak to wygląda. Troszkę szeleści, ale mam wrażenie, że mniej niż w E50 czy w E20. Spokojnie myślę, że może pełnić swoją funkcję i działać poprawnie. Jeszcze zrobimy taki eksperyment, jak to zrobił Szymon na swoim kanale. Oczywiście zachęcam gorąco do oglądania materiałów z testów u Szymona, ale Szymon też porównał to w ten sposób, wciskając pompkę do pompki i patrząc, która bardziej się nam podda. Tak. I teraz tak, w lewej ręce mam E20, w prawej ręce mam E100. Czyli widzimy, że ta pompka, ten primerek z E20 bardziej się nam poddaje. Jest bardziej elastyczny od E100. To możemy zauważyć różnicę, że ten primerek, powiedzmy, pracuje dużo ciężej. Natomiast on pracuje. To nie jest tak, że on jest już niesprawny, do niczego się nam nie nadaje. To nasuwa nam kilka wniosków. Po pierwsze, to, że faktycznie różne roztwory bioetanolu mogą mieć różny wpływ na te nasze części, to znaczy do E50 zauważalne było to, że przewody gumowe czy też te plastikowe wykazywały większą twardość ze wzrostem stężenia bioetanolu w paliwie. Natomiast już w samym bioetanolu niekoniecznie.
Już czysty bioetanol działał znowu troszeczkę inaczej, więc pytanie, co działa negatywnie na te przewody? Bioetanol czy paliwo? Tam, gdzie jednak był to roztwór bioetanolu z paliwem, to w proporcji pół na pół wężyki były najbardziej twarde, najbardziej takie odporne na ściskanie, na odkształcanie, więc straciły swoją jakąś miękkość i elastyczność. Natomiast to było tylko stężenie pół na pół i tutaj to paliwo już miało wpływ na te przewody. Dużo większy niż stężenie paliwa, gdzie paliwa było powiedzmy 90%, a bioetanolu było tylko 10%. Tutaj praktycznie jest to niezauważalne w przypadku tych przewodów gumowych, aby coś się z nimi działo niekorzystnego i niepokojącego. Wracając do samego bioetanolu. Tutaj wnioskami jestem sam lekko zaskoczony, z tego względu, że spodziewałem się dużo większych jakichś efektów działania tego paliwa, działania tego bioetanolu na te gumowe przewody, czy też membrany, czy też elementy plastikowe. Kolejną sprawą jest, no co zrobić w przypadku segmentacji paliwa, czyli właśnie różnych osadów, rozwarstwiania się tego paliwa, jak tu się możemy chronić, zabezpieczyć to paliwo, kiedy kupujemy sobie, nie wiem, 20 litrów paliwa w bańce metalowej czy plastikowej. Ważne, żeby miała homologację i chcemy dłużej przetrzymać, potrzebujemy paliwa do zagęszczarki, do kosiarki. Potem nie wylewamy tego paliwa, to na naszym rynku są od pewnego czasu dodatki do paliw tego typu. Taki dodatek, który ma zapobiegać właśnie rozwarstwieniu się paliwa, tego, bo to paliwo nam traciło właściwości i tutaj akuratnie producent deklaruje, że utrwala to paliwo nawet na 3 lata. Jest to paliwo bezpieczne do użycia. Jest to fajne rozwiązanie w przypadku tych urządzeń, które dłużej stoją przez zimę, na przykład z paliwem w zbiorniku paliwa, z paliwem, które zostaje nam w gaźniku, bo do tych urządzeń też jeszcze wrócimy, też o tym wspominałem, że to paliwo może pozostawiać osad w gaźniku, może nam zatykać potem to dyszę główną, zatykać rozpylacz w kosiarce czy też zagęszczarce. No dobrze, tyle na dziś. Jeśli macie jakieś swoje uwagi na temat tych paliw, jakieś swoje testy, które wykonaliście, spostrzeżenia, to również zapraszam do sekcji komentarzy. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny materiał. Na razie, hej, cześć.